Hejka, witajcie. W poprzednim odcinku nawiązałem do tego, że aby się rozwijać, musicie opuścić swoje miejsce pracy, swoje miejsce zamieszkania, musicie ruszyć tą dupę i wtedy na pewno, na pewno się rozwiniecie, bo siedząc na miejscu nie można nic się rozwinąć. Firma do pewnego momentu pozwoli ci się rozwinąć, bo może być tak, że są przeróżne rzeczy do robienia różnymi metodami, różnymi stylami, ale w pewnym momencie jest koniec. Możecie właśnie zrobić to w jednej firmie, to potrwa rok, dwa, w drugiej 10. No i tak jak już powiedziałem, czas najwyższy wyjechać. I często zachęcam do wyjazdów za granicę, tak jak ja uczyniłem, wyjeżdżając po różnych, skacząc w różnych kontraktach w innych krajach, nabrałem przefantastycznego, wielkiego, ogromnego doświadczenia, którego nigdy w życiu bym nie zdobył, siedząc w tym jednym, jedynym zakładzie. Pamiętam, jak pierwszy raz wyjechałem, spawając drutem proszkowym, gdzie myślałem, że mam już naprawdę super wprawę w drucie proszkowym. Pojechałem za granicę właśnie spawać tripody, czyli podstawy od wiatraków, takich wielkich wiatraków, które idą na morze. Ogromny wiatrak, który no, on wtedy, pamiętam, kilkadziesiąt metrów miał, 60-70 metrów, już nie pamiętam, bardzo duży był. Dla mnie wtedy to był ogromny element. I słuchajcie, wtedy zobaczyłem, że jednak te spawanie proszkiem nie idzie mi tak, jak powinno. Ale na szczęście po dwóch, trzech dniach nabrałem wprawy, podglądając, podpytując, tak jak już to kiedyś Wam wspomniałem, Portugalii i Hiszpanów, którzy tam pracowali.
To jest ogromny właśnie plus tego, że wyjeżdżając właśnie za granicę, w ogóle na inne kontrakty, nabieracie ogromnego doświadczenia. Takie doświadczenie w ogóle nawet jeżeli tylko w Polsce byście jeździli, to nie jest nawet te same doświadczenie, co wyjeżdżalibyście za granicę, bo każdy kraj ma też co innego do siebie. Nie dość, że się nauczyłem oczywiście lepiej spawać, ale nauczyłem się rzeczy, które wcześniej nigdy bym nie spodziewał się. Nie wiem, kultury pracy, to, że <clears throat> można z każdą sprawą pójść do przełożonego, który ci pomoże. No wiele, wiele rzeczy. No, to nie jest dzisiejszy temat o tym, żeby mówić, czego można się nauczyć, ale przede wszystkim właśnie pracy i tej mentalności innej. To się można fajnie nauczyć. Jednakże <clears throat> takie wyjazdy też uczą tego, że zarabia się dużo większe pieniądze niż w kraju, w delegacjach dużo więcej się zarabia i powoduje to, że później nie chcecie wracać do kraju. To jest taki plus i minus. Lepsze pieniądze, ale za to nie chcecie wracać do kraju. Najgorsze jest to, że jeżeli ktoś w to się wkręci, pracuje tam latami, a najgorsze, jak ma jeszcze rodzinę w Polsce, to 90-95% prawdopodobieństwa, że ta rodzina nie przetrwa. Oj. Przepraszam, bo taka rozłąka to jest gwóźdź do trumny dla rodziny, dla związku, dla tej relacji. Zaczynacie się odseparowywać, te osoby zaczynają żyć swoim życiem i właśnie to powoduje, że te związki upadają. Więc to jest strasznie duży minus, bo ja myślę, że rodzina jest najważniejsza i na dzień dzisiejszy nigdy w życiu bym nie pojechał, owszem, można sobie pojechać na miesiąc, na dwa, tak dwa razy w roku, żeby coś może sobie dorobić, ale jeżdżenie cały rok i przyjeżdżanie tylko na parę dni, parę razy w tygodniu, to nie ma sensu. Nie ma sensu. Jeżeli macie rodzinę, a najgorsze jak macie malutkie dziecko, które ma 3-4 latka, to jest najpiękniejszy okres, kiedy musicie być razem, tak jak mój syn obecnie ma 4 latka i nie wyobrażam sobie go zostawić. Zapłakałbym się chyba. Najśmieszniejsze jest to, że człowiek im starszy, tym jest bardziej taki empatyczny, emocjonalny, więc na dzień dzisiejszy chyba bym po prostu się zapłakał. I on tak samo. Więc nie wyobrażam sobie, żeby to rozdzielać i to jest największy problem, żeby właśnie zostawiać tą rodzinę. Właśnie ten filmik ostatnio taki rozwojowy był skierowany najbardziej do osób, które które nie mają rodzin. Jednakże można mieć rodzinę i można też wyjeżdżać, bo można robić tak, że pracuje się od poniedziałku do piątku gdzieś w jakimś miejscu i <clears throat> wraca się na weekend, albo tak jak już powiedziałem, pojechać na 6 tygodni, na 5 tygodni, 2-3 razy w roku, a resztę czasu spędzać z rodziną i pracując gdzieś w pobliżu. Bo najgorsze jest to, że jak człowiek już się przyzwyczai do zarabiania dużych pieniędzy, to ma problem z posiadaniem tych pieniędzy, z utrzymaniem tych pieniędzy, bo często jest tak, że im więcej się zarabia, tym więcej się wydaje. Więc nie warto po prostu żyć takie na dwa domy, tu w Polsce, tu za granicą, bo i tak nic z tego nie będzie. Jeżeli w ogóle ktoś z Was ma problemy z finansami, ustawieniem, to zapraszam na stronę www.Świat Sukcesu, na umówienie się na konsultację, bo z chęcią też Wam pomogę przeskoczyć ten problem. Sam miałem w przeszłości kilkaset tysięcy długów, problemów naprawdę na wielką skalę. To nie jest właśnie temat na dzisiaj, ale może kiedyś bym nawiązał do tego w jakimś filmiku. Zapraszam serdecznie. To na pewno będzie wartościowa lekcja, wartościowa konsultacja, która pomoże niejednej osobie właśnie na to, żeby stanąć na nogi. Dobra, ale po reklamie, <laughs> bo to taka była malutka reklama, wiadomo, na swoim kanale trzeba się reklamować. No i dobra, lecimy dalej. Kolejny plus, kolejny minus, teraz minus zrobimy. Wyjazdów na kontrakty, bo sam po sobie zauważyłem, skakanie po różnych kontraktach na różnych kontynentach, może nie, w różnych krajach, może być naprawdę wielkim minusem, jeżeli chodzi o emeryturę, bo ja na dzień dzisiejszy straciłem dobrych parę lat, skacząc właśnie, bo tu gdzieś, tam gdzieś, tu nie dostałem papierów, tam nie dostałem, pojechałem do Bułgarii, pamiętam, to do dzisiaj nie mam żadnych papierów i większość moich znajomych nie miało, bo to jakby na czarno w ogóle okazało się, że było legalnie, ale nielegalnie, sam nie wiem, więc takich firemek, jak gdzieś skoczysz po prostu na 2-3 miesiące tutaj do Norwegii, tutaj do Irlandii, tam do Anglii, to tak naprawdę ani lata pracy, ani nic nie masz, tylko trochę pieniędzy. Więc to jest straszny minus skakania na kontraktów. Jak już naprawdę gdzieś chcecie tak robić, że będziecie skakać, no to zatrzymajcie się przynajmniej na te 6 miesięcy w jakimś danym kraju. Aczkolwiek wiele krajów nie da wam emerytury, jeżeli nie będziecie mieli ciągiem przepracowanych tam 5 lat minimum. Holandia tak ma.
To nie muszą być całe 5 lat, tylko że w roku musicie te minimum pół roku przepracować, żeby wam zaakceptowali. Więc jeżeli ktoś na to patrzy, bo niektórzy nie patrzą, bo ja obecnie wiem, że no, 2050 rok prawdopodobnie nie będzie pieniążków już na emeryturę. Populacja tak jakoś spowolniła, rozwój naszej populacji, narodzin zmniejsza się, w ogóle populacja Polaków i więcej tych starszych jest niż młodych się rodzi. No może nie, może troszeczkę źle to powiedziałem, populacja. Populacja to raczej jest cały... Załóżmy, że tak. W 1980, chyba 70 roku przeprowadzili badania, że dwie osoby, nie, cztery osoby młode pracują na jednego emerytura. Dzisiaj mamy 2024 rok, pracują dwie osoby na jednego emerytura, na jednego emeryta, przepraszam, a w roku 2050 prawdopodobnie będzie dwóch emerytów i na nich będzie musiał jeden młody pracować. Więc tak czy siak prawdopodobnie ten cały system emerytalny padnie, chociaż jakoś go tam przerobią, że będziemy tam jakieś ochłapy dostawać, może 200 zł na miesiąc, żeby po prostu nie było, że nam nie dają. <clears throat> Ja generalnie staram się tutaj właśnie w Holandii, udało mi się jakoś te parę lat przepracować, żeby mi się jakaś tam emerytura należała, aczkolwiek to działa troszeczkę inaczej niż w Polsce, bo w Polsce te minimum już każdemu będą gwarantować. Tutaj za każdy rok dostaje się tylko 2% z tej sumy najniższej, więc niezbyt wiele po 10 latach to będzie, ale dobra. <clears throat> Zawsze trzeba po prostu pamiętać o tym, że sami musimy sobie zapewnić przyszłość i emeryturę. I to koniec. Bo zaczynam gadać o innych tematach. To jest wielki minus właśnie skakania, bo nie będziecie mieli emerytury, jeżeli ktoś dalej w nią wierzy. Lecimy dalej. Kolejny plus. Teraz plus wyjazdów za granicę, kontraktów, skakania. Poznajemy nowych ludzi, nowe miejsca, piękne miejsca nieraz. Dowiadujemy się rzeczy o nowych kulturach. No to jest akurat fajne. Jeżeli ktoś lubi podróżować, piękna sprawa, bo i się zarobi, i się zwiedzi, i można sobie naprawdę pięknie, w fajnym stylu po prostu pięknie zorganizować pracę razem z wakacjami. To jest kolejny plus.
Na miejscu pracując, jeżeli macie jedno miejsce, pracujecie sobie w Polsce, to są te plusy, że możecie na przykład więcej czasu spędzić ze swoimi bliskimi, ze swoimi znajomymi, z rodziną, bo macie blisko pracę na miejscu, macie pracę na przykład od 6 do 14 i później cały dzień dla siebie. W Holandii na przykład niestety jest tak, że pracuje się 8 godzin, ale wszystkie przerwy są za darmo, więc jest się 9 godzin. Ja sobie zrobiłem tak, że pracuję 8,5, czyli 9,5, żeby w piątek mógł iść wcześniej, o tej 13 zacząć sobie weekend. Ale tak naprawdę cały dzień jest człowiek w pracy i często na kontrakty jak się jedzie, ludzie właśnie jadą, żeby robić godziny, żeby zarobić, więc od rana do wieczora nie ma ich, a przychodzi później weekend i próbują odespać to, wypocząć i często te tygodnie lecą, lecą, lecą bardzo szybko. Więc to jest taka różnica między właśnie pracą na miejscu spokojnie, a właśnie z kontraktami. Często właśnie kontrakty i te najlepiej płatne kontrakty dostaje się, o, ja się zawiesiłem, te właśnie najlepiej płatne kontrakty robią, no jakby to powiedzieć, <laughs> czekajcie, bo ja po prostu się zamotałem, tak szybko gadam, tyle myśli. Jeżeli projekt się kończy, trzeba skończyć, to po prostu firmy biorą ludzi, płacą dużo, dużo większe pieniądze, ale żeby to skończyć w czasie. A żeby skończyć w czasie, <clears throat> to trzeba robić dużo godzin, bo odsetki karne za nieskończenie projektu w danym terminie są ogromne, więc często zapłacenie ludziom trochę większych pieniędzy jest bardziej opłacalne niż po prostu niewyrobienie się w czasie. I to właśnie na tym polega. Więc tak jak już wcześniej na początku powiedziałem, najlepiej właśnie znaleźć sobie taki kontrakt, na którym bardzo dużo płacą i po prostu pojechać sobie na strzała na 6 tygodni, na 2 miesiące i zarobić sobie więcej pieniążków, ale być u siebie na miejscu ze swoją rodziną. To jest najważniejsze. Bo rodzina to siła. Dla mnie na pierwszym miejscu jest rodzina. Zawsze była na pierwszym miejscu. Nieważne, co by się działo, zawsze po prostu oni będą się liczyć. I to są takie najważniejsze rzeczy, które różnią właśnie pracę na miejscu, a z wyjazdami, z kontraktami. Jeszcze jedna rzecz zapomniałem. Wyjeżdżając na kontrakty często można nauczyć się dodatkowo jeszcze języka jakiegokolwiek, bo w zależności do jakiego kraju pojedziecie, można nauczyć się języka, nie tylko kultury liznąć, ale języka, potrawy jakieś. Więc to jest taki plus. Więc zastanówcie się nad tym, co chcecie w życiu robić, czy Siedzieć po prostu w jednym miejscu całe życie, nic w życiu nie widzieć, czy po prostu od czasu do czasu gdzieś pojechać. I pamiętajcie, jeżeli gdziekolwiek pojedziecie, na jakikolwiek kontrakt, korzystajcie, zwiedzajcie, nie bierzcie, nie siadajcie po prostu na weekend i nie chlejcie sobotę, niedzielę, bo później nic wam się nie będzie chciało i nigdzie nie pójdziecie, nic nie zobaczycie. A na tym właśnie to polega, żeby zarobić i jeszcze zobaczyć. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. Mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!